Na miejscu 33 Audi RS7. W tym aucie za klimę dopłacać nie trzeba. Ale można sobie na przykład zamówić ceramiczne hamulce za ponad 7 dyszek.
Ekstremalne, świetnie wygląda, świetnie jeździ.
To, że RS7 jest perfekcyjnym samochodem, to wszyscy wiedzą.
RS w ogóle to już jest dla mnie na przykład coś takiego, że ktoś mówi, o RS-em przyjechałem. No to wiadomo, że Audi, nie?
Rodzinny samochód, bardzo szybki, bardzo skuteczny.
Z Audi RS7 mam taką bardzo ciekawą osobistą historię, bo tym samochodem jechałem do ślubu. I tutaj taka ciekawostka, kiedy podjechałem pod miejsce, gdzie odbywało się wesele, to tak naprawdę wszyscy moi koledzy się pytali tylko, gdzie masz kluczyki, dasz się przejechać?
Można, ale fakt faktem, że kwiaty i skrzyneczka napojów na szlaban do bagażnika się zmieszczą. Mamy jednak radę dla innych, przyszłych nowożeńców. Nie dawajcie kluczyków kumplom, a nawet wujkowi, bo jeszcze przypadkowo wciśnie gaz i tragedia gotowa. Ta bestia ma napęd na 4 koła, 600 koni, a do setki rozpędza się w 3,6 sekundy.
Niektórzy ludzie twierdzą, że te RS7, RS6 są bardzo stonowane. No nikt nie zorientuje się, że RS6 ma tak wielki silnik. No naprawdę, zobaczcie na to. Wloty powietrza większe niż połowa kawalerek w Warszawie. Obręcze, no większe niż pizza.
RS7 nowe to cudowny kontynuator w ogóle tej linii RS7, bo te samochody są perfekcyjne, są świetnie wykonane, najlepsze materiały, wszystko dopasowane, nic nie brzęczy, nic nie lata w środku, jest dokładnie takie, jakie powinno być. Do tego jeszcze to nadwozie, które jest napompowane w taki sposób, nawiązując chociażby do Audi S1 czy Audi S2, bo te poszerzenia są takie ostre z tyłu na błotnikach i to patrz, widzisz w lusterku za każdym razem, kiedy na nie spojrzysz i widzisz i wiesz, że jedziesz Audi. Znaczy tam nie zatracono tradycji Audi, a wręcz przeciwnie, to kolejny samochód, który będzie ją budował, więc wow.
Ja cały czas się zastanawiam, czy jednak nie ciekawszym wyborem byłoby jednak RS6. Może nie każdy lubi kombi, więc wtedy wybierze sobie RS7. Mi się stylistycznie nie podoba tył zupełnie. Wolę już RS6.
RS6 to jest to, co zapoczątkowało tę historię takich trochę sleeperów z Niemiec, które naprawdę mają potężną moc i ja się trzymam nadal kombiaka i przy tym zostaję.
Bo Audi RS7 nie jest dla fanów RS6. Ten wóz powstał dla kierowców, którym znudziło się Porsche Panamera. A że bogacze szybko się nudzą, auto ma szansę na sukces.